Witajcie w Rzeszowie. Pewnie mógłbym Wam pokazać różne atrakcje, ciekawe miejsca w Rzeszowie, ale jednak najsłynniejszą atrakcją jest ta, na której właśnie stoję, a jest to piesza, okrągła kładka, która wznosi się nad jednym z najbardziej ruchliwych skrzyżowań w Rzeszowie. Sama kładka zbudowana w dwa tysiące dwunastym roku, czyli ponad dziesięć lat temu. W zasadzie od kilku dni jest to kładka imienia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tak zdecydowali radni Rzeszowa. A przez miejscowych nazywana jest kładką, jest aureolą Ferenca. Dla tych, którzy są mniej zorientowani, Ferenc, Tadeusz Ferenc to były prezydent Rzeszowa i tak naprawdę pomysłodawca tej kładki i główny, główna osoba, która lobbowała za wybudowaniem takiej kładki w Rzeszowie. Okrągła kładka piesza w Rzeszowie. Sama kładka zbudowana jest, postawiona jest na wbitych palach. Balustrady zbudowane są z klejonego, hartowanego szkła, a podłoże z jednego z najtwardszych materiałów naturalnych, drzewa ściąganego z, z bardzo, bardzo daleka. Niestety, yy, yy, jakie to są, jakie to jest drzewo, z jakiego, jakie to jest drewno, z jakiego drzewa, bo nie pamiętam, ale zaraz wam tutaj gdzieś napiszę.
Podobno dwieście tysięcy aut dziennie pod tą kładką tutaj przejeżdża. Jest to ewenement. Wydaje mi się, że podobnej kładki nie ma nigdzie, nigdzie na świecie. Jeszcze jedno spojrzenie. Urząd Wojewódzki za mną, a tuż za nim pomnik czynu rewolucyjnego w Rzeszowie. On też ma swoją swoistą nazwę, podobnie jak ta kładka, która jest nazywana aureolą Ferenca, to tamten pomnik nazywany jest Wielką Cipą. I to tyle. Swoista atrakcja Rzeszowa, chyba najbardziej rozpoznawalne miejsce w Rzeszowie, oprócz wspomnianego pomnika.